Cześć widzowie, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sernik pistacjowy. Do wykonania spodu będziemy potrzebowali ciastek owsianych, masła i soli. Ciastka blendujemy na proszek, a następnie dodajemy rozpuszczone masło i sól. Całość mieszamy. Masą wykładamy dno i brzegi tortownicy. Do wykonania masy serowej będziemy potrzebowali twarogu sernikowego, jajek, budyniu waniliowego, pasty pistacjowej, ekstraktu waniliowego i drobnego cukru. Twaróg mieszamy z kremem pistacjowym, budyniem waniliowym, cukrem, ekstraktem oraz solą. Cały czas mieszając, dodajemy po jednym jajku. Dokładnie wymieszaną masę przekładamy na przygotowany spód. Ciasto wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na dziesięć minut, a następnie zmniejszamy temperaturę do stu pięćdziesięciu stopni i pieczemy przez kolejne pięćdziesiąt minut. Po tym czasie studzimy sernik w piekarniku przy lekko uchylonych drzwiczkach, a następnie wkładamy do lodówki na około pięć godzin. Do wykonania kremu będziemy potrzebowali pistacji, kremu pistacjowego i serka mascarpone. Mascarpone mieszamy z kremem pistacjowym. Schłodzony sernik smarujemy kremem i posypujemy pistacjami. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobał. Przypominam o łapce w górze oraz subskrypcji kanału, a ja się z Wami żegnam, cześć!